Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku ranking legendarnych łuczników. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam bardzo do subskrybowania, to nie przegapicie kolejnego odcinka tego typu, a też innych, i zachęcam także do wbicia lajka, jeśli ten filmik Wam się podobał. No to cóż, przechodzimy w takim razie do dzieła. Jeszcze tylko podkreślę dwie bardzo ważne rzeczy. Po pierwsze jest to moja subiektywna opinia, także tutaj każdy może być, mieć inną i e, może też mieć rację. Tak jak mówię, każdy z nas ma inne doświadczenia w tej grze e, i może inaczej patrzeć na różne rzeczy, także też z perspektywy różnych graczy ci dowódcy też będą dawali różne osiągi, także na spokojnie się bawimy. A druga rzecz to oceniamy tych dowódców pod względem ich walki w polu i w zasadzie tylko tym, także niczym innym się tutaj nie przejmujemy, nie mówimy o garnizonach czy o rally i tak dalej. Niestety, ale w tym rankingu nie mam dostępnych ani Dido jeszcze, miniatury, ani Lianga i będzie to wyglądało tak trochę biednie, ale raz zamiast nich użyjemy Teodory, to będzie nasza Dido, no bo widzicie, nawet podobna jest i też siedzi na tronie. A zamiast Lianga użyję Wafury, bo podejrzewam, że w żadnym innym zestawieniu go nie użyję po prostu. E, więc tak to będzie wyglądało. Ok, zaczynajmy więc od dołu jak zwykle. No i tutaj zasiadać będzie samotnie królowa Dido. E, samotnie z tego względu, że dowódcy do garnizonu z łuczników mają to do siebie, że bardzo często są dobrzy w polu. Królowa Dido niestety tego nie ma, ale i tak takich łuczników przydatnych do walki w polu mamy w Rise of Kingdoms całkiem sporo. Ok, następnym dowódcą na dwójkę jest Edward. Tutaj zastanawiałem się, czy Edwarda też nie dać na jedynkę, tak szczerze, dałbym mu dwa minus albo dwa na szynach. Z tego względu, że on się w grze pojawia dosyć późno. W tym K V K dwa oczywiście jest super, tak, on tam sobie będzie fajnie radził. Natomiast w K V K trzy, jak się już zaczną pojawiać dowódcy sezonu podbojów, no to już dostanie oklep za każdym razem i nie polecam tego dowódcy. On może też w pewnych sytuacjach sobie dobrze radzi, kiedy to my atakujemy, a nie nas atakują, ale Edward nie jest na tyle szybki, żeby udało nam się uciec nim z pola bitwy, więc jeśli się tam pojawi i to naprawdę będzie to taki trochę zapełniacz szpitali, dlatego absolutnie go nie polecam. Nie polecam też Elcida, który nie ma tak jakby nic, ani nie ma porządnego uderzenia, ani nie jest jakiś specjalnie odporny, no bo to w końcu łucznik, więc nic takiego nie ma fantastycznego w Elcidzie, co moglibyśmy go, żebyśmy go powinni używać. Ok, kolejnym dowódcą już teraz na trójkę będzie Amanitore. Amanitore też to jest dla mnie takie bardziej trzy minus niż trójka, ze względu na to, że to jest trochę taki one trick pony. W sensie, że ona jest znana tylko z jednej rzeczy, jeśli chodzi o walkę w polu, jest to połączenie z Artemizją. Jeżeli nie będziemy jej łączyć z Artemizją, to ona będzie miała wyniki bardzo słabe. A że Artemizja bardzo często jest już łączona z Boudicą Prime i to jest bardzo fajne kompo, combo, przepraszam, no to ta Artemizja zostaje nam sama i często jest niewykorzystywana, także tutaj ją zostawiłem. Na trójkę wrzuciłem także Cyrusa, który jakoś ostatnimi czasy mi się nie sprawdza. Wydaje mi się, że te statystyki, które Cyrus ma, są już po prostu zbyt niskie, jeśli chodzi o obrażenia i tak dalej. To Cyrus naprawdę niewiele jest w stanie zaoferować i wydaje mi się, że no po prostu jest słaby i to, co on miał wspomagać, niestety te dodatkowe obrażenia jakoś nie, nie stały się nową metą w grze, więc ten Cyr-, Cyrus niestety tutaj tak został na trójce. Ok, przechodzimy sobie dalej już do czwórki, <laughs> czyli zobaczcie, będzie tutaj dużo dowódców, ale zaraz będę tłumaczył dlaczego. Na czwórkę daję Tomyris, z tego względu, że cały czas ten jej debuff, jeśli chodzi o dodatkowe obrażenie, jest niesamowity. W Orleanie jako support skill to to jest w ogóle mistrzostwo świata, absolutny must have dla wszystkich dowódców Rise of Kingdoms, nie tylko jeśli gramy łucznikami, ale naprawdę to się fajnie sprawdza, no i cały czas czekamy, bo ona ma dostać bardzo fajne buffy z muzeum i myślę, że dzięki temu wróci do wielu, że tak powiem, zestawów marszy, bo może się okazać, że naprawdę będzie bardzo fajnym dodatkiem. Daję tutaj też Gilgamesza, mimo że to by była taka mocna czwórka, znaczy mocna, nie mocna czwórka, tylko właśnie czwórka minus. Bo Gilgamesz tak naprawdę, jeżeli nie będzie atakował jakiegoś marszu, który ma leczenie, to nie będzie wcale taki świetny, ale jeżeli będzie to leczenie, to naprawdę sobie zrobi fajne numery. On jest też bardzo tankowny, co jest dużym plusem, bo takich łuczników, którzy nie są atakowani w pierwszej sekundzie, jest naprawdę niewiele. Ten debuff, który daje też na, na życie z pierwszej umiejętności, też jest naprawdę bardzo dobry. Oczywiście Scipio Prime ma o wiele lepszy, ale ten Gilgamesha też jest niezły, więc jakoś tak go tutaj dam mimo wszystko na czwórkę. Na czwórkę wrzucę też Henry'ego i od razu wezmę Ramzesa, bo to są dosyć podobni mimo wszystko gracze. Ramzes wydaje mi się często jest niedoceniany, naprawdę dobrze sobie radzi w walce w polu, ma wszystkie umiejętności pod to i jest, jest całkiem ok. Natomiast jeśli chodzi o Henry'ego, to on ma większe obrażenia, jest może mniej, że tak powiem, tankowny, natomiast te obrażenia naprawdę są super. Jeżeli mamy jeszcze drugiego dowódcę, który zadaje porządne obrażenia od umiejętności, to to się będzie wszystko zgrywać. No i Henry ma jeszcze ten support tree, który u łuczników się bardzo przydaje. Na czwórkę daję także Nebu ze względu na jego A O E, które jest naprawdę bardzo fajne. Ma też dosyć niezłe umiejętności jak na dowódcę, który był stworzony jakby po to, żeby atakować garnizony, tak, to, to naprawdę jest to dobry dowódca, którego można wykorzystać też w polu. Ok, no i ostatni dowódca, którego tutaj umieszczę, to tak może troszeczkę na wyrost znowu, ale będzie to Totmes. Ze względu na to, że Totmes uważam naprawdę jest, rządzi i dzieli na K V K jeden i dwa. Jest to świetny dowódca, szczególnie jeżeli tam wtedy będziemy mieli jeszcze do niego Y S G, to naprawdę będzie ten chłopak robił robotę. Ma bardzo fajne dodatki z muzeum i wydaje mi się, że cały czas jest takim niedocenionym dowódcą, więc ja bym sobie <laughs> nie mógł pozwolić dać go na trójkę, gdzie może powinien być, ale myślę, że to był taki kolejny moment, w którym ten Totmes jest niedoceniony, a wydaje mi się, że gdybyśmy go mieli wcześniej w grze, to byłby dużo bardziej popularny i dużo częściej widzielibyśmy go w polu w różnych miejscach i moglibyśmy go bardziej właśnie docenić.
ze względu na to, jaki to jest dowódca. Także ci dowódcy, których tutaj mam na czwórce, może poza Nebu, wszyscy są tacy troszeczkę na trzy i pół, tak? No ale umieściłem ich na czwórce, więc niech tak już zostaną, ponieważ chciałem innych dowódców dać wyżej. I na piątce, co też może być dla niektórych zaskoczeniem, jest Artemizja. Artemizja naprawdę ma bardzo fajne obrażenia. Te dodatkowe obrażenia, które dostaje, są świetne, natomiast z Artemizją jest taki, że tak powiem, motyw, że ona świetnie działa, jeżeli nie, nie działa to jej wyciszenie. Dlatego to połączenie z, Ar- z Amanitore jest świetne, no ale też przede wszystkim z Boudiką. Tak, więc to połączenie Boudica Artemizja jest naprawdę bardzo silne. Jeżeli Artemizję zestawimy z jakimś innym dowódcą, to ona będzie w porządku. Ona będzie w porządku, nie wiem, z Ramzesem, z Henrym, z Tomyrys też nawet będzie ok, tak? Podejrzewam, że z Nebu. Natomiast no, straci dużo dosyć z tej swojej świetności, którą ma właśnie, czy to z Boudiką, czy z Amanitore, ze względu na to, że to wyciszenie wtedy nie działa i, nie, i rzuca po prostu częściej tą swoją aktywną umiejętność. Oprócz niej dałbym tutaj jednak Y S G. I teraz ja wiem, że mówiłem ostatnio, że tego Y S G już tak bardzo się nie opłaca, bo wszedł Zhuge Liang i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj mi bardziej chodzi o te umiejętności poboczne, tak? Czyli że możemy za Zygę zapłacić dużo mniej i mieć te e, takie A O E, które możemy zabijać barbarzyńców i tak dalej. E, ale to wcale nie znaczy, że Yi Seong-Gye jest słabym dowódcą albo że nie, już, już nie jest topowym dowódcą, bo nadal oczywiście jest. On ma też bardzo fajne dodatki w muzeum, on zadaje naprawdę olbrzymie obrażenia, on ma bardzo dobre umiejętności i nadal jest to absolutnie topowy dowódca w Rise of Kingdoms, więc jeżeli ktoś go wymaksował, to nie ma co się martwić, bo naprawdę ma bardzo, bardzo dobrego dowódcę. Wydaje mi się, że najbardziej narzekają ci, którzy planują tylko jeden marsz łuczników i właśnie mają tego Yi Seong-Gye, bo wtedy rzeczywiście ten marsz innych dowódców będzie lepszy, tak? Czyli będzie lepsza Boudica i Zhuge Liang, ale to nie jest jakaś taka, wiecie, różnica, której by się gdzieś tam, powiedzmy, nie dało znieść. Na szóstkę daję Boudikę, która jedynym jej minusem jest to, że nie ma żadnego A O E. Natomiast tutaj dodatki, które daje, są naprawdę świetne, szczególnie ten, znaczy może nie dodatek, tylko to, że sprawia, że nasz przeciwnik otrzymuje większe obrażenia od umiejętności. To jest naprawdę fantastyczna rzecz, dlatego uważam, że każdy w swoim zestawie dowódców powinien mieć Boudikę, bo ona naprawdę robi robotę. Ona trochę sprawia, że tą Tomyrys moglibyśmy wrzucić na trójkę, no bo ona robi tą robotę właśnie, którą kiedyś Tomyrys robiła. Ale dobra, Tomyrys, niech będzie, że muzeum wrzuca cię na czwórkę z powrotem. Ok, i obok niej będzie Zhuge Liang u nas w postaci Wafury, który jest naprawdę fantastycznym dowódcą. Bardzo duże obrażenia, to jest po prostu no, lepszy Yi Sang-ye, łatwo tak jest powiedzieć. On ten daje debuff, tak, dookoła, nie tylko obrażenia, także trochę z niego jest taki właśnie Yi Sang-ye dwa zero i całkiem możliwe, że będą niektórzy twierdzić, że to jest teraz właśnie najlepszy dowódca w grze, więc moglibyśmy Zhuge Liangowi dać trochę taką szóstkę plus. Ze względu na te obrażenia dodatkowe, on świetnie sobie nawet daje radę jeden na jeden i w tych K V K, które teraz widzę, to widziałem Zhuge Lianga i w rally, i w garnizonie, i w polu. Czyli zobaczcie, jeden dowódca do wszystkiego. Myślę, że tego nie możemy powiedzieć na ten moment praktycznie o żadnym dowódcy. Bonewskiego w garnizonie już się nie widuje, bo Scipio Prime w rally też się zasadniczo nie widuje. Natomiast Zhuge Lianga, jak sobie tak popatrzycie na K V K, możemy zobaczyć we wszystkich miejscach, no i w polu też naprawdę robi świetną robotę. Okej, przyznam, że to był dla mnie najtrudniejszy wybór, szczególnie z tymi dowódcami, którzy tutaj są na czwórkę. Jakoś nie umiem ich umieścić niżej, może powinienem i jakoś inaczej zrobić to zestawienie. Myślałem, że z łucznikami będzie mi łatwiej, <laughs> ale wcale tak, wcale tak nie było. Także nie są to proste wybory. Jeśli macie jakieś inne, coś Was zaskoczyło, coś byście przesunęli, dajcie znać, ale proszę na spokojnie, bo tutaj naprawdę nie chodzi o to, żebyśmy się kłócili, kto ma rację, a po prostu się tutaj dobrze bawili. To tyle. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!